Ok, ukorzenimy dzisiaj oregano kubańskie, czy mięta meksykańska, to ma dwie nazwy. W zeszłym roku się całkiem fajnie sprzedawało. W tym roku też warto będzie ze 100 sztuk tego zrobić. A tu tradycyjnie ziemia, torf w zasadzie bardzo mocno rozdrobniony. Ubijamy. Nic skomplikowanego. Dobrze, żeby było mocno ubite, wtedy łatwiej się to, i dziurki łatwiej się robi. No i nie zasypuje wam się to. Coś tu mnie zaczepia. Tak to wygląda. Jeszcze trochę. Ręce wiecznie brudne, wiecznie wszystko czarne. Takie uroki tej pracy bycia ogrodnikiem. A to trzeba lubić. Dobra. No i okej. I tak mniej więcej wygląda przygotowane podłoże pod ukorzenianie prawie że każdej roślinki, którą ukorzeniamy. Teraz dołki. Lecimy. Ja zawsze sobie wszystkie naraz od razu wkładam, dziurkuję. Później tylko wpychamy roślinki. W sposób. Dobrze ręką właśnie, tak jak ja tutaj tą lewą ręką przytrzymuję. Jak się włoży i do góry pociągnie, to o, wszystko wychodzi, więc trzeba zawsze delikatnie tą ręką tą ziemię przytrzymać. Wtedy leci bardzo szybko. Nic się nie rozwala. Ładnie dziureczki zostają. Tak to wygląda. A ukorzeniać będziemy Tego harpagana. On się dość łatwo odłamuje, niesamowity zapach ma. Taką sadzoneczkę odłamujemy. Zostawimy u góry sobie tylko kilka listków. O, i cosik takiego do ziemi. Ważne, żeby tu było kilka tych łączeń, tych miejsc, gdzie liście rosną. No i to jest przygotowana jedna sadzonka. Lecimy teraz 100 sztuk w ten sposób. Widzę, że chyba jakaś mszyca na tym jest. Ale cóż poradzić. Później się oprysk zrobi. Lecimy. Tak cały krzaczek trzeba ładnie obrać. Ale to chyba nie ma sensu, żebym wam to pokazywał, bo to jest żmudna praca. Szkoda filmu na to. Okej, mamy już wszystkie, mam nadzieję, że wszystkie poobrywane. No i po kolei. Do dołka. Dobrze ubijamy. Do dołka. I dobrze ubijamy. Jeśli tam któryś dołek nam się zasypał w międzyczasie, to warto to poprawić, żeby jak najgłębiej weszła gałązka. Wtedy mamy większą pewność, że się lepiej ukorzeni. No i tak po kolei lecimy wszystkie. No ten na przykład ciężko, trzeba delikatnie pogłębić. O, od razu lepiej. I lecimy i tak. Sadzone wszystkie, teraz całą multidoniczkę do wody wsadzamy. Nie podlewamy z góry, lepiej niech to pomału sobie nasiąknie wszystko od dołu. Za 10-15 minut wsadzamy, wyciągamy w ciepłe, jasne miejsce i za 3-4 tygodnie spokojnie powinno korzonki puścić i będzie można przesadzać po miesiącu gdzieś do normalnych doniczek, żeby się zaczęło rozrastać. I tyle. Dzięki, cześć.